Na miejscu drugim
Siemano w kolejnym vlogu. Dzisiaj mamy środę, kolejny dzień masy. Waga dzisiaj z rana 112,6, czyli troszeczkę mniej niż ostatnio. Ale takie delikatne wahania to oczywiście są jak najbardziej normalne. Godzina równo 7. Zabieram się za śniadanie i lecimy na trening pleców i barków. Dzisiaj środa, więc plecy i barki. No i oczywiście 20 minut cardio po treningu. Posiłek przedtreningowy klasycznie płatki czekoladowe, owsiane, masło orzechowe, trochę białka, makro, prawy górny róg się wyświetli. I w trakcie treningu 50 gramów carbo, 10 gramów EAA, 2 gramy soli. Więc to by było na tyle. Widzimy się na siłowni. Siema.
Jako pierwsze ćwiczenie oczywiście aktywacyjnie bardziej Y na ławeczce. 3 serie, zakres 12-14 był dzisiaj i dołożyłem ciężaru w drugiej serii 2,5 kg, więc dalej tymi piętnastkami. Nie zwiększam na razie, bo jest ciężko, a to jest takie ćwiczenie, że ciężko jest cokolwiek dołożyć, więc staram się tempem, pauzą gdzieś tu na górze dołożyć niekoniecznie ten ciężar. Później był Pendlay. Tutaj fajnie udało się dołożyć 2,5 w pierwszej i 2,5 w ostatniej serii, czyli tej z rozpauzem. Łącznie były 4 serie. Pierwsze 3 serie takie główne, tam ciężar 125, 122,5. No i w serii z rozpauzem było 112,5. Zakres w tych głównych seriach był 11, 9, no i w tej z respauzem to było 8, 6 i 4 powtórzenia. Później było wiosłowanie jednorącz na wyciągu. Udało się dołożyć 2,5 w każdej serii, czyli 60 kg na tym wyciągu. To jest jakby dzielony pewnie wyciąg na dwa kółka, czyli pewnie jakoś ciężar na pół trzeba podzielić. Chociaż 30 kg to chyba raczej nie jest, więc nie wiem, jak to dokładnie się przekłada. Wydaje mi się, że to trochę więcej, myślę, że to tak z 45 może było kilogramów realnie. No ale dołożyłem względem poprzedniego tygodnia. Zakres powtórzeń był ten sam, 12, 11, 10, 4 serie łącznie, każda tym samym ciężarem.
Nie wiem, czy za tydzień coś dołożę, czy będę starał się... Chociaż nie, powtórzenia mam dobre, ale nie, może wolniejsze tempo troszeczkę, bo już powoli czuję, że trochę za mocno to szarpie ten ruch. W tej serii może niekoniecznie, ale później pod koniec, w ostatnich seriach już było troszeczkę mocniejsze szarpanie i no chyba po prostu zostanę na tym ciężarze jeszcze w następnym tygodniu. Później było wiosłowanie na hamerze, też jednorącz. I udało się dołożyć 5 kg w pierwszej, 5 kg w drugiej i 2,5 w trzeciej. Tutaj myślę, że już przestanę dokładać te 5 kg co trening. Zacznę dokładać 2,5 albo 1,25 już w ogóle później, za jakieś 3-4 tygodnie. No bo robi się powoli, znaczy ciężko musi być, ale jest ten ruch troszeczkę za mocno szarpany. To jest łącznie 120 kg na stronę, więc trzeba po prostu zwolnić to tempo z dokładaniem i zacząć się bardziej skupiać na powtórzeniach i jakichś pauzach. 3 serie łącznie, zakres 10, 9, czyli się zmieściłem w zakresie, który mam rozpisany. Później było wiosłowanie oburącz, leżąc na ławeczce. Tutaj, tak jak mówiłem, w tym tygodniu nie dokładałem ciężaru żadnego nowego, tylko w ostatniej serii po prostu zamiast 47 robiłem też tym 50-kami, więc 4 serie 50-kami, zakres 9, 8, 7, 6, więc to równomiernie spadała ilość powtórzeń i każdy była w zakresie rozpisanym. Poza pierwszym tam zrobiłem o jedno trochę za dużo. No ale przynajmniej jest miejsce na jeszcze jakiś ten delikatny progres przez te parę tygodni masy. Dokładnie 8 tygodni. Myślę, że tak do 54 dojdę, tylko jeszcze nie w tym tygodniu, ani następnym, bo tutaj jest taki przeskok, że z 50 od razu 54. No więc jeszcze poczekam, myślę, z tym dołożeniem. Albo coś sobie wykombinuję może z gumami za tydzień i jakieś małe talerzyki dokleję. Zobaczymy.
Później były wznosy, tutaj już 35 wrzuciłem, że tak powiem, do regularnego obiegu, czyli 3 serie z 4 są już robione 35. Jest to oczywiście troszeczkę szarpane, ale dopóki czuję pracę tych barków i nie jest takie typowe góra-dół, tylko jest ta faza negatywna spowolniona, no to jeszcze będę dokładał niedużo pewnie, bo to jakieś 2,5 może jeszcze uda się dołożyć na stronę pod sam koniec masy, ale zobaczymy. 4 serie, zakres 14, 11, 9, no i później zmniejszyłem ciężar ostatni na 32,5 i tam było znowu 14 powtórzeń. Później było jeszcze wznosy przodem z użyciem wyciągu górnego, linka od dołu, ale nie zdążyłem tego nagrać. Tamtego też były 3 serie, zakres 10-12. Ciężar taki sam jak tydzień wcześniej, tylko tempo i powtórzenia lepsze i więcej. To było na tyle z tego treningu. Widzimy się jutro w full day of eating i zakupów, bo jutro robię zakupy. Jest to też rest day, więc za dużo się dziać nie będzie, ale pokażę, co jem, no i zakupy, jakie zrobiłem w tym tygodniu. Zostawcie suba, łapkę pod filmem, jak te vlogi się Wam podobają i widzimy się jutro. Siema.